Witam ponownie po pięciu minutach przerwy. Pokręciłem się tutaj po tej wycince. Tak jak mówiłem, no jest, jest drugi zrzut. Chyba będzie to para. Hmm, ciekawe, czy coś jeszcze. Duża chmara tu była. Tak, to będzie para. Tak wygląda ten drugi. Tak, to będzie parunia. O. Pierwsza para w sezonie, trzynastego lutego. I pierwsze dwa zrzuciki. No nic, trzeba jeszcze się pokręcić tutaj, bo te byki się tu kręciły. No teraz jak je zobaczyłem, to one mi szły brzegiem, a tu zdeptane jest w środku tego lasu. Także parunia już jest.